Siema widzowie, w dzisiejszym odcinku będziemy musieli się dostać na nową wyspę w beamng. Na mapie z beamng, wiem, jak to brzmi, ale mamy utrudnienie, bo jest ruch drogowy, a więc zaczynamy. Ale oczywiście muszę uważać na czerwone światło, bo tuż obok mnie jest nawet policja, więc lol. Tak czysto teoretycznie nawet nie wiem, gdzie mam, w którą stronę mam jechać, więc nie pytajcie, jak będę musiał użyć mapy. Już się bałem, że przekroczyłem pra- przekroczenie, przekroczenie. O, jak to fajnie zmodyfikowali, tego tak wcześniej nie było. A ja się dam złapać raz. No złap. Nie wiem, jak może mi tak aresztować. Dobra, tak. Nie, nie, nie pojadę. Tylko też chcę szybko pokazać, jakie to auto jest dopracowane, patrzcie. To ma to. Ale większość przycisków nie mam. No. Ciekawe, kogo gonią. Ja nie wiem, czy ja mam zielone, czy nie. No jedź! No. Jedziesz? No jedziesz. No to super, jedziemy razem. Ten baran tak wolno jedzie. Zatrzymanie się przez skrzyżowanie. Nic nie jedzie. Ruszaj żwawo. Kto ci to powiedział? No rogatek. Oj, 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 spadamy. Nie. Jezu, no znowu. Dobrze, że to auto jest wytrzymałe. No i... Moja wina, że nie wjechałeś. No moja wina. Dobra, spadaj. Spadaj mi z tymi prawami. Muszą, naprawdę muszą. Nie wiem, czy w dobrą stronę jadę, czy nie, ale chyba tak. Jedź szybciej, Jezus. To auto tak driftuje. O.
Daj na ofa. O, nie ma ofa, super. Super, teraz są na, na przodzie i o wiele lepiej się. A nie na tyle. O, ale drift się robi na tyle. Chyba to był napęd, nie wiem. Jakby ja nie wiem, no super chłonic. Przepraszam was widzę, że tak ciągle czesuję auto. Ale <laughs> typu, co ja wam zrobiłem? Dobrze, że ja jestem dobrą, jestem profesjonalistą w robieniu takich rzeczy, więc easy. Eee, no, zielono się, znaczy to, że ono się fajnie driftuje. O. Stop! Mogę tak popatrzeć. Dobra. A zobaczmy, gdzie jesteśmy. Jesteśmy tu, e. Startowaliśmy tu, jesteśmy tu. Nawet dobrze jedziemy. Tam trzeba, więc. Uwaga, uwaga, trzy, cztery, do tyłu. Cześć, wykroczeń spotkana policja. szesnaście. Chyba tutaj trzeba będzie jechać. Nie wiem. Nie. O nie. Zatrzymaj go. Zatrzymaj. No i dupa. No to nie wiedziałem. No, no dziękuję. Jak przepraszam was, widzę, że tak trochę czytuję. T. T. Super, złapali mnie. Jakby jak może mogę odjechać, ale auto mi nie jedzie.
To ale co jest? To auto mi nie działa, no. I patrz. No zaraz się... No co się dzieje? Jezus, ja już wiem czemu. Bo miałem na realistyczny skrzynia biegów. Oczywiście lewy i czerwony. Czy nie wiem, czy lewy to pisał. Ale dobra, dobra. I teraz już naprawdę nie możemy się dać złapać policję. Zobaczymy, czy jest na tamtej wyspie jest odludna, czy tam są jacyś ludzie. I no jak jeździsz, baranie? Czy mam jakieś wykroczenie? Nie. Jezu, już się bałem. No to co widzowie? Nie, nie, zjedź mi z drogi, zjedź mi z drogi, zjedź mi z drogi! Tylko mogłem się tutaj teraz tam. To jest bardzo wytrzymałe, ale też trochę wkurzające. Ona mnie... Ja nic nie zrobiłem! Widzisz, jak driftuje się? Tu lecimy. Nawet ludzie. No jest super od ludzie. Dobra, jesteśmy na tej nowej wyspie. Musimy trochę uciec. Musimy tu też znaleźć jakiś punkt kontrolny. Nie! Nie. Zobaczymy, jak to sobie poradzi. Ty. Ale od środka się żyje. Ty noż da się przeżyć jakoś. Czy nie? O.
Już tutaj widzowie. Jest naprawdę policja za mną. No, tu e! O! Ale drifty robię! Już w sumie mogę zostać złapany. No niech pan mnie złapie. No typko. A tu. Dobra. Skoro widzowie, że się trochę wygłupiam, ale... Jestem po polsku, plastik. Dobra, bawimy się. Nie ma co, ale to chyba potrzebuję tego, jakiegoś innego auta. Jakiegoś lepszego auta. Dobra, widzowie, teraz sobie jedziemy. Jedziemy B M-czką. The kings are the question hearts. Widzicie, jakie ja umiem robić drifty? Zresztą może tutaj coś off. Na off się najlepiej. Albo na drift mo, ale jednak nie na off. Już to jednak lubię słowa. Może tak na drift mo. Ta B M K bardzo. I pan idzie kuma. Nie wiem. Mhm. Bardzo. Ja włączę competition. The Kings.
I some hearts will pass. BeamNG Drive. Dobra, widzowie, chyba to wszystko na ten odcinek. To chyba będzie wszystko na ten odcinek. Siemano, yo. Pa, pa.